W ciszy klasztornej, gdzie od wieków rozbrzmiewa jedynie szept modlitwy i śpiew psalmów, święta Benedykt pozostawił Kościołowi nie tylko regułę, ale także duchowe ostrzeżenie. Ostrzeżenie, które dziś brzmi z nową siłą w sercach wiernych Polaków. Gdy świat staje się coraz głośniejszy, a dusze coraz bardziej zagubione, święty patriarcha mnichów przypomina, że największe zagrożenia nie zawsze przychodzą z zewnątrz, lecz rodzą się w ciszy serca, które przestaje ufać Bogu. Święta Benedykt uczył, że tam, gdzie zanika modlitwa, wkrada się pycha, a wraz z nią zamęt i podział. Polska, naród ukształtowany przez krzyż i cierpienie, przez wieki była wierna Chrystusowi. Jednak święty przestrzegał, że nawet naród wybrany przez opatrzność może zostać ugodzony, jeśli zapomni o czuwaniu. Znam imię tego, który ugodzi Polskę. Te słowa nie wskazują jedynie na osobę, lecz na ducha, który działa poprzez ludzkie serca, ducha nieposłuszeństwa, obojętności i odejścia od prawdy. Nie jest to zapowiedź strachu, lecz wezwanie do nawrócenia. Święta Benedykt zawsze łączył ostrzeżenie z nadzieją. Mówił, że tam, gdzie mnoży się grzech, tam jeszcze obficiej może rozlać się łaska, jeśli lud uklęknie i powróci do Boga. Polska, która tyle razy podnosiła się z ruin, nosi w sobie siłę modlitwy przodków, łzy matek i ofiarę świętych. To właśnie ta duchowa pamięć jest tarczą przed ciosem, o którym mówi święty. W regule benedyktyńskiej centralne miejsce zajmuje posłuszeństwo nie ludziom, lecz Bogu. Święta Benedykt ostrzegał, że gdy naród przestaje słuchać Bożego głosu, zaczyna słuchać głosów fałszywych proroków. Wtedy prawda miesza się z kłamstwem, dobro ze złem, a sumienia stają się ospałe. Uderzenie, o którym mowa, nie musi być mieczem ani ogniem. Może być duchowym paraliżem, utratą wiary, zanikiem modlitwy w rodzinach i obojętnością wobec grzechu. Święty Benedykt przypominał także o mocy znaku krzyża i medalika, który nosi jego imię. To nie amulet, lecz wyznanie wiary. Tam, gdzie z wiarą wzywa się imienia Jezusa, zło traci swoją moc. Polska, jeśli chce uniknąć duchowego ciosu, musi powrócić do prostych gestów, porannej modlitwy, różańca w dłoniach seniorów, znaku krzyża czynionego z wiarą, a nie z przyzwyczajenia. W tych małych aktach kryje się wielka siła. W słowach święta Benedykta pobrzmiewa również wezwanie do czuwania szczególnie skierowane do osób starszych. To oni są strażnikami pamięci wiary. Ich modlitwa, często cicha i ukryta, podtrzymuje naród bardziej niż głośne deklaracje. Gdy starsze pokolenie klęka przed Bogiem, Polska stoi mocno.
Gdy przestaje się modlić, fundament zaczyna pękać. Dlatego święty apeluje, nie ustawajcie w modlitwie, nawet gdy ciało słabnie. Znam imię tego, który ugodzi Polskę. Te słowa można rozumieć jako ostrzeżenie przed konkretnym grzechem, który najbardziej rani serce Boga. Jest nim odrzucenie Jego prawa. Gdy człowiek uznaje siebie za miarę dobra i zła, wtedy otwiera drzwi chaosowi. Święta Benedykt przestrzegał, że taki chaos zawsze prowadzi do cierpienia, ale jednocześnie zapewniał, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy wracają do Niego z pokorą. Nie jest jeszcze za późno. W przesłaniu święta Benedykta nie ma potępienia, lecz ojcowska troska. Polska wciąż ma szczególne miejsce w planach Bożych, jeśli pozostanie wierna. Każda msza święta ofiarowana w intencji ojczyzny, każda spowiedź, każdy akt przebaczenia osłabia cios, który mógłby spaść. Modlitwa ma moc zmieniania historii, nawet wtedy, gdy wydaje się ona już zapisana. Święta Benedykt zachęca, aby nie lękać się przyszłości, lecz oczyścić serce. Strach nie pochodzi od Boga. Pochodzi od braku zaufania. Dlatego święty woła dziś do sumień, wróćcie do ciszy, wróćcie do Boga, wróćcie do modlitwy. Tam rodzi się prawdziwa siła narodu. Tam Polska odnajduje swoją ochronę. Na końcu tego przesłania pozostaje obietnica. Jeśli Polska uklęknie, nie zostanie ugodzona. Jeśli otworzy serca na Boga, zło zostanie powstrzymane. Święta Benedykt, wierny stróż Kościoła, wstawia się za narodem, który tyle wycierpiał i tyle razy zaufał Chrystusowi. Teraz czas, aby to zaufanie o, zanim cisza ostrzeżenia zamieni się w głośne doświadczenie. W ciszy klasztornej, gdzie od wieków rozbrzmiewa jedynie szept modlitwy i śpiew psalmów, święta Benedykt pozostawił Kościołowi nie tylko regułę, ale także duchowe ostrzeżenie. Ostrzeżenie, które dziś brzmi z nową siłą w sercach wiernych Polaków. Gdy świat staje się coraz głośniejszy, a dusze coraz bardziej zagubione, święty patriarcha mnichów przypomina, że największe zagrożenia nie zawsze przychodzą z zewnątrz, lecz rodzą się w ciszy serca, które przestaje ufać Bogu. Święta Benedykt uczył, że tam, gdzie zanika modlitwa, wkrada się pycha, a wraz z nią zamęt i podział. Polska, naród ukształtowany przez krzyż i cierpienie, przez wieki była wierna Chrystusowi. Jednak święty przestrzegał, że nawet naród wybrany przez opatrzność może zostać ugodzony, jeśli zapomni o czuwaniu. Znam imię tego, który ugodzi Polskę. Te słowa nie wskazują jedynie na osobę, lecz na ducha, który działa poprzez ludzkie serca, ducha nieposłuszeństwa, obojętności i odejścia od prawdy. Nie jest to zapowiedź strachu, lecz wezwanie do nawrócenia. Święta Benedykt zawsze łączył ostrzeżenie z nadzieją.
Mówił, że tam, gdzie mnoży się grzech, tam jeszcze obficiej może rozlać się łaska, jeśli lud uklęknie i powróci do Boga. Polska, która tyle razy podnosiła się z ruin, nosi w sobie siłę modlitwy przodków, łzy matek i ofiarę świętych. To właśnie ta duchowa pamięć jest tarczą przed ciosem, o którym mówi święty. W regule benedyktyńskiej centralne miejsce zajmuje posłuszeństwo nie ludziom, lecz Bogu. Święta Benedykt ostrzegał, że gdy naród przestaje słuchać Bożego głosu, zaczyna słuchać głosów fałszywych proroków. Wtedy prawda miesza się z kłamstwem, dobro ze złem, a sumienia stają się ospałe. Uderzenie, o którym mowa, nie musi być mieczem ani ogniem. Może być duchowym paraliżem, utratą wiary, zanikiem modlitwy w rodzinach i obojętnością wobec grzechu. Święty Benedykt przypominał także o mocy znaku krzyża i medalika, który nosi jego imię. To nie amulet, lecz wyznanie wiary. Tam, gdzie z wiarą wzywa się imienia Jezusa, zło traci swoją moc. Polska, jeśli chce uniknąć duchowego ciosu, musi powrócić do prostych gestów, porannej modlitwy, różańca w dłoniach seniorów, znaku krzyża czynionego z wiarą, a nie z przyzwyczajenia. W tych małych aktach kryje się wielka siła. W słowach święta Benedykta pobrzmiewa również wezwanie do czuwania szczególnie skierowane do osób starszych. To oni są strażnikami pamięci wiary. Ich modlitwa, często cicha i ukryta, podtrzymuje naród bardziej niż głośne deklaracje. Gdy starsze pokolenie klęka przed Bogiem, Polska stoi mocno. Gdy przestaje się modlić, fundament zaczyna pękać. Dlatego święty apeluje, nie ustawajcie w modlitwie, nawet gdy ciało słabnie. Znam imię tego, który ugodzi Polskę. Te słowa można rozumieć jako ostrzeżenie przed konkretnym grzechem, który najbardziej rani serce Boga. Jest nim odrzucenie Jego prawa. Gdy człowiek uznaje siebie za miarę dobra i zła, wtedy otwiera drzwi chaosowi. Święta Benedykt przestrzegał, że taki chaos zawsze prowadzi do cierpienia, ale jednocześnie zapewniał, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy wracają do Niego z pokorą. Nie jest jeszcze za późno. W przesłaniu święta Benedykta nie ma potępienia, lecz ojcowska troska. Polska wciąż ma szczególne miejsce w planach Bożych, jeśli pozostanie wierna. Każda msza święta ofiarowana w intencji ojczyzny, każda spowiedź, każdy akt przebaczenia osłabia cios, który mógłby spaść. Modlitwa ma moc zmieniania historii, nawet wtedy, gdy wydaje się ona już zapisana. Święta Benedykt zachęca, aby nie lękać się przyszłości, lecz oczyścić serce. Strach nie pochodzi od Boga.
Pochodzi od braku zaufania. Dlatego święty woła dziś do sumień: wróćcie do ciszy, wróćcie do Boga, wróćcie do modlitwy. Tam rodzi się prawdziwa siła narodu. Tam Polska odnajduje swoją ochronę. Na końcu tego przesłania pozostaje obietnica. Jeśli Polska uklęknie, nie zostanie ugodzona. Jeśli otworzy serca na Boga, zło zostanie powstrzymane. Święta Benedykt, wierny stróż Kościoła, wstawia się za narodem, który tyle wycierpiał i tyle razy zaufał Chrystusowi. Teraz czas, aby to zaufanie o, zanim cisza ostrzeżenia zamieni się w głośne doświadczenie.